No, coś mam fajniejszego, chyba leszcz. Nie wiem, czy z klipsa zaraz nie zdejmę. Chyba na wszelki wypadek bym odpiął z klipsa. Może nie będzie trzeba. Jestem na federgumie. Teraz inną wędką sobie, tą drugą wędkuję. Uff, doczekałem się. Fajna gnojaczka. Zobaczymy. Tutaj żadnych zaczepów nie miałem, więc powoli się będę z nim obchodził. Coś mocno tłucze tutaj. Tak burta idzie. Leszcz piękny. No ciekawe, czy się uda go wyjąć. Muruje dość mocno. Zobaczymy. Jak mówię, siedzę na skarpie, więc jest trochę ciężko. Nerwy są. Piękna łopata. Ponad kilo. Zobaczymy. Ten wiatr nie pomaga. O, jest!
No i elegancko.
O, ze 2 kilo, nie?
No, blisko 2 kilo, dwóch może nie mieć, ale blisko.
Może kilo i sens. Zaraz pokażę to, zrobić zdjęcie.
O takich o 5, 5.
Ja się cieszę z jednego. Taki ten leszczyk był. Taki. Z kilo 700-800 myślę.